Siemanko! Ruszyliśmy, jest poniedziałek, nie wiem, koło czternastej ruszyliśmy, piętnastej, piętnastej chyba, no nie?
piętnastej.
Koło piętnastej ruszyliśmy, jedziemy oczywko do Chorwacji, nie możemy się doczekać, ale ujechaliśmy nie wiem ile, nawet nie sto kilometrów.
sześćdziesiąt siedem i ształ.
sześćdziesiąt siedem i ształ standardowy tutaj na trasie do Częstochowy, ja pierdolę, po prostu abstrakcja jakaś. No, to sobie postoimy, Google pokazuje godzinę i pięć minut, także zarąbiście jest, ale nie narzekamy, jest wszystko git. Byle, byle dojechać, co?
Brakowało nam tego. Brakowało nam ształu.
Ta, brakowało nam ształu. No akurat tego nie, <laughs> niekoniecznie. No, eee, nagramy drogę i damy znać, jak już dojedziemy.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
czternaście godzin ponad drogi. Jeszcze żeśmy się tam zatrzymali później, ogarnąć gdzie co i jak, bo przecież nie mamy nawet planu, gdzie jedziemy, tylko wiemy, że tutaj po tej Istrii. Eee, no i jesteśmy na miejscu, dojechaliśmy na jeden kemping, ale powiem wam szczerze, że póki co to ceny mnie dobijają. W sensie tak, za winietę po Czechach na miesiąc i za winiety dwie austriackie na dziesięć dni zapłacimy tyle, Co tylko za Słowenię, no nie? Słowenia sto pięćdziesiąt złotych na siedem dni, czyli jak my zostajemy dłużej niż siedem dni, musimy dwie wykupić, to jest trzysta złotych. trzysta złotych za kawałek autostrady. No tych Słoweńców to tak jebie w dupie, że po prostu masakra. I to już nie pierwszy raz mówię, bo jak żeśmy tam ciężarówką jeździli, to już wtedy to mówiłam, że im się jebie kurwa w dupach tym Słoweńcom. Nienawidzę tego kraju. Normalnie to jest tak popierdolony kraj, że masakra. Tak samo jak był Srowit, to na stację, żeby wejść w ogóle na stację z paliw, to trzeba było mieć certyfikat, no nie? Tylko na stację. Po prostu abstrakcja jakaś. Dobra, a dojechaliśmy na kemping. Co do cen, to też są wciul wyższe niż ostatnio, jak byliśmy w Chorwacji, ale to już było parę lat temu ładnych. Eee, za tutaj za miejsce na, na jedną noc zapłaciliśmy około trzysta pięćdziesiąt kun, coś takiego, za jedną noc. To było, to jest jakieś czterdzieści trzy euro.
dwieście czterdzieści złotych.
dwieście czterdzieści złotych, czterdzieści trzy euro, około tak to wychodziło. Nie wiem, jakie oni mają tu przeliczniki, tak nam mówili. My płaciliśmy w kunach, mamy wymienione kuny, ale z tego co patrzę, to tak jak ja wyliczałam względem tego, jak byliśmy ostatnio, a teraz, to nam gotówki braknie. Nie wiem, zobaczymy, może można płacić kartą, będzie na kolejnych kempingach czy coś, to będę płaciła kartą, bo gotówki mamy chyba pięć tysięcy kun. To nam nie starczy na dwanaście czy trzynaście dni. <laughs> Nie ma chuja, jeszcze jedzenie i tak dalej. Także oby można było, znaczy będzie można gdzieś na pewno kartą płacić, będę się po prostu posiłkowała i tyle. E, idziemy spać. To znaczy ja to w ogóle jak zasnęłam w, we Wiedniu, <laughs> tak się obudziłam w, na granicy <laughs> chorwackiej, także wiecie, ja to w miarę wyspana, ale Piotrek nie przespał ani minuty. E, nie zatrzymał się w ogóle, twierdził, że w ogóle mu się spać nie chce, także idziemy spać. I później dopiero będziemy ogarniać. Dzisiaj Piotrek mówi, że robimy sobie taki dzień na spokojnie. No a jutro będziemy zwiedzać. Jedziemy do dwóch, trzech w sumie miasteczek. Zobaczymy, jak tam będzie. Jeszcze nie wspomniałam, że my jak zawsze dostaliśmy V I P miejsce. Jesteśmy z dala od wszystkich. E, warto się zawsze zapytać na kempingu, czy nie mają jakichś tańszych miejsc. No i właśnie a propos to nasze, co powiedziałam wam cenę, to jest to tańsze właśnie, to jest to naj, najtańsze, e, którego większość ludzi nie chce. <laughs> Nie mam pojęcia dlaczego, bo tu bardzo fajnie, miło, przyjemnie, drzewka rosną, e, te sprawy, także dla nas gitara. I jeszcze coś miałam kuźwa powiedzieć i zapomniałam. Ale mi się przypomni. Piotruś, gdzie ty byłeś i z czym przyszedłeś?
W sklepie byłem, bardzo daleko miałem.
To w tamtym kontenerze, tak?
Tak.
A to rzeczywiście już się naszedł.
<laughs> Kalorie spalone, można się nawodnić.
Ale dlaczego z browarami żeś przyszedł?
A z czym miałem przyjść? Przecież wodę mamy.
Nie wiem. Ze szpinakiem.
No to tu masz, zobacz.
A to jakieś smakowe kupiłeś?
Nie, to jest chmiel przecież, a nie szpinak.
<laughs>
<laughs> Ale roślinka, tak? Miały być warzywka, te sprawy.
No, a tak wygląda wyrko. Ja już rozłożona, będziemy szli spać. Eee, no i tyle tak naprawdę. Zobaczymy, co dalej będzie. Przypomniało mi się, co <laughs> chciałam powiedzieć. E, <laughs> minęło kilka godzin, ale mniejsza z tym. E, przypomniało mi się, że chciałam powiedzieć, że nasz samochód łapie się pod drugą kategorię, jeżeli chodzi o winiety na przykład w Słowenii i w Chorwacji prawdopodobnie z bramkami na autostradzie będzie to samo, co uważam, że jest nie fair totalnie, bo jedzie sobie taka beta pięć litrów czy cztery, czy ile tam one mają i ona płaci mniejsze pieniądze niż my, który mam, którzy mamy silnik. Ile mamy? dwa zero?
Tak.
No, dwa zero. E, dla mnie to ceny winiet, e, czy tam przejazdów autostradami ogólnie, powinny być od spalania samochodu, od tej ekologii niby, tak? A nie kurwa od wysokości. No ja pierdolę. Oni to po prostu zrobili po to, żeby ci, co jadą na urlopy, kampery, e, wiecie, campervany, busy, więcej płaciły za to. Dla mnie to jest po prostu chujowe, krótko mówiąc. Bo nie płaci ten, co bardziej zatruwa środowisko, tylko płaci ten, co ma wyższe auto. Fuck logic. I druga sprawa, to jesteśmy tu niecały dzień, a ja już zatęskniłam za Albanią i Czarnogórą i podejściem tamtych ludzi. Tu ludzie są zmanierowani turystyką, tak to określę po prostu. Wiecie, na turystę wyje bongo, e, niech zostawi hajsu jak najwięcej, niech buli e, za wszystko i tak dalej. Na przykład nie wzięliśmy tej przejściówki e, do kabla, mamy na dwa, a nie na trzy. I słuchajcie, mówię, dobra, pójdę w Albanii, to nam dawali albo za darmo przejściówki, albo e, w ogóle mieli te na dwa wtyki jeszcze e, osobne te do podłączania się. A tutaj gościówka mi powiedziała, że tak, ona ma dwadzieścia euro. Muszę kupić. Nie mogę wypożyczyć na przykład za trzy euro na dzień, czy coś, e, tylko muszę kupić od razu od niej dwadzieścia euro. Mówię, ja pierdolę, za przewóz, stówę. Pierdolę. W dupie to mam. Przepalimy busa i niech chodzi lodówka na razie. I tyle. No nie, na razie no zobaczymy jak będzie. W Dalmacji jakoś, tam jak żeśmy jeździli, to chyba jest Dalmacja, bo ja to za bardzo tych regionów nie ogarniam. Omisz, e, Brela, no jakoś tak inaczej było. Ale jeszcze no, dajmy szansę tej Istrii, dajmy szansę. Chociaż uważam, że oni tutaj są bardzo zmanierowani przede wszystkim przez e, tych Austriaków, e, Włochów, Niemców, no nie.
Dlatego tu może być przejebane, bo do Dalmacji rzadko komu chce się jechać, no nie? Bo tam w dół przez praktycznie całą Chorwację, to w większości tam Polacy urzędują, a tutaj Niemcy, Austriacy właśnie i co i raz Włosi.
A no co się, co się stało?
Już mi butka.
To gdzie uciekł?
Jestem taka biedna bez buta. Kochani, jesteśmy w Novigradzie. Pod, pod balonami. Nie no, bardzo ładne miasto ogólnie. Cyk tutaj i cyk tutaj.
Piotrek tam nagrywa.
Mnie przypomina bardziej Włochy niż Chorwację.
Tak, bo ogólnie Istria e, to jest jakby po Włoszech, no nie? To były kiedyś Włochy jakby. W każdym razie, no, Włochy tu panowały, więc e, dlatego tu żeśmy tak naprawdę uderzyli, bo chcieliśmy to zobaczyć.
Włochy to panowały.
Połączenie Chorwacji i wiecie, Włoch, no dwóch państw, które kochamy miłością nieskończoną, także e, no musi być sztos, tak? Tylko że plaża nas na przykład na kempingu zawiodła, ale mam takie déjà vu, bo pierwszy raz jak byliśmy w Chorwacji, to też żeśmy trzy dni koczowali na plaży, która była kijowa, była przy kempingu. Za to dzisiaj poszliśmy na tą plażę, ale tam na godzinkę czy coś, bo tak naprawdę i tak dzisiejszy dzień to idzie dla nas na zmarnowanie, powiedzmy, bo żeśmy przespali i ten...
Na regeneracji.
Tak, na regenerację taką, no ale teraz zdecydowaliśmy się przyjść tutaj do miasteczka sobie zobaczyć ten Novigrad. Novigrad, <laughs> no. E, także przy kempingu plaża do dupy, za to w tym Novigradzie tutaj bardzo ładne plaże. Co prawda nie ma tych białych kamyczków, co są najpiękniejsze tutaj w Chorwacji, ale kamieniste są i ładne tutaj. Tam, gdzie my jesteśmy na kempingu, są skały i jest brzydko. No i przede wszystkim to, że nie widać dna.
W ogóle, w ogóle, ta, bez sensu brać maskę, bo tam nic nie widać.
No właśnie, maskę założyłam, wiecie, pływam sobie, pływam i nie widzę w ogóle dna. I tak mętna ta woda była jak ten. Gorzej niż w Bałtyku. W Bałtyku jest czystsza woda, a tutaj była strasznie mętna, nie wiem, o co chodzi. Za to tutaj w tym Nowim Novigradzie, jak szliśmy portem i tak dalej, no to krystalicznie czysta. I teraz jeszcze powiem wam, że mieliśmy iść do restauracji na obiad, ale przechodziliśmy koło piekarni, już jesteśmy tacy głodni, <laughs> że żeśmy przyszaleli sobie. I po prostu w piekarni sobie kupili czterdzieści osiem, czterdzieści osiem kun, to pewnie nie widać, bo ten paragon jakiś wyblaknięty jest. I kupiliśmy sobie to, co najlepsze w Chorwacji według nas, czyli burek z mięsem. Burek z mięsem to jest coś, co każdy musi spróbować, będąc w Chorwacji. W ogóle nie piszcie do nas, nie odzywajcie się do mnie, <laughs> jak nie spróbujecie burka z mięsem. Są jeszcze z serem, coś tam, coś tam, ale one są według mnie do bani. Z mięsem wieprzowym albo wołowym najlepsze, no.
I tu Chor... Tu Chorwację żeśmy popróbowali, a tu Włochy.
Tak, a tu jeszcze Włochy.
Mi, mi obgryzli niestety.
<laughs> No yy, i mamy po, mamy po dwa kawałki pizzy i właśnie po jednym, yy, znaczy jeden burek na spółkę i po dwa kawałki pizzy. Pizza bardzo ładnie wyglądała w tej piekarni, dlatego żeśmy się na nią zdecydowali. Ale dobra. Dobra. Chociaż dużo ciasta i nie smakuje jak mm, we Włoszech, wiadomo. We Włoszech całą robotę we włoskiej pizzy robi sos pomidorowy. Nie mówcie mi, że jedliście włoską pizzę, jak nie poczujecie tego smaku po prostu przetartych pomidorów.
To jest niesamowite i takiej pizzy trzeba no, poszukać we Włoszech, bo nie w każdej pizzerii ją dostaje, dostaniecie. Nie, w niektórych to dostaniecie gorszą niż w naszych Da Grasso i tych innych. Ale tutaj bardzo dobra. Taka bardziej polska pizza, dużo ciasta, sera. Mm, nie ma tego, mm, tych przetartych pomidorów, ale i tak pycha. Boże, zrobię... Z... Ja powinnam być vlogerką kulinarną. Powinnam żreć na ekranie i opowiadać o tym. <laughs> Okej.
Ja mogę tylko żreć.
Okay. <laughs> Piotrek będzie tylko żar, ja będę <laughs> żarła i opowiadała o tym. Lecimy zaraz dalej, to pokażę wam, co tam jeszcze w tym Novigradzie.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, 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 still go. I never answer to no, man, I still go.